Dzisiaj będzie taki odcinek, że Igrzyska Europejskie to przy tym pikuś.
A właśnie, tutaj Igrzyska Olimpijskie, na które nikt nie chodzi?
To jest u nas i zawsze gospodarzom sprzyjają, jak to się mówią, ściany.
Mam.
I stwierdzili, w czym możemy być w tych letnich igrzyskach mocni? W skokach narciarskich. I zrobili letnią edycję skoków narciarskich. I to jest to.
Ale nie, czy to jest tam, że...
No tak, ale żaden skoczek nie chce w nich startować.
Tam może jakiś żużlowiec by wystartował.
No.
A nie, odświeżyli stadion Wisły przynajmniej.
Dobra, zaczynamy!
No taki plus.
Pierwsza kategoria.
Tak. Ale zdrowie na budowie. Ja chciałem tylko powiedzieć, że w Urugwaju nie ma wody, a my dzisiaj wodę pijemy. I to jaką wodę? Perlage.
Perlarze!
I dla wielbicieli sytuacji nadprzyrodzonych pan Jaskowski powiedział, że następna wojna, jaka będzie światowa, to będzie wojna o wodę.
Z tej okazji rozpoczynamy pierwszą kategorię. Najlepsze zawody. I zaczniemy od dyscypliny o nazwie żużel, bo mamy tu eksperta od żużla.
Ojej. Jest ten człowiek tutaj. To jest czapka żużlowa.
Z jakimi problemami ostatnio wiążą się mecze Ligi Norweskiej?
Tak? A mają tam żużel?
Tam Knudsen jeździł, ten Knudsen, wiesz, brat tego.
A ja nie znam żadnego nawet Norwega.
I z jakimi problemami się teraz borykają? No.
Żużla nie dowieźli na ten.
Ostatnio miała się odbyć kolejka i się nie odbyła.
Wody zabrakło.
Taka podpowiedź już.
Za mało smaru na tych, wiesz, tych pierścieniach przy saporcie.
Na łańcuchach.
Za mało wody.
No tak.
Za mało wody.
No tak, to jest...
Czyli
Nie mają co pić po meczu.
Więc
nie jeździli na czystych motorach, tylko na brudnych.
jest akcja oszczędzanie.
Tak.
I można korzystać z wody tylko w przypadkach nagłych, potrzebnych, naprawdę pilnych, a nie zabawowych.
Mhm.
Że Liga Norweska żużlowa nie jest traktowana jako poważne rozgrywki, tylko jako zabawa.
To co nie będą jeździć.
Albo robimy zawody i przygotowujemy tor, polewając go konewką.
Uryną?
Nie no, z konewki można. Z konewki można, albo odwołujemy.
No ale to się trzeba nachodzić sporo, podejrzewam, po takim torze.
No i okazało się, że nie chce im się z tą konewką latać.
I widzisz? I gdybyś był teraz ogrodnikiem i byłbyś w Polskim Związku Działkowym, to by cię nauczyli czego? Że trzeba zbierać deszczówkę.
To nie mogą jeździć przecież w polskiej lidze żużlowcy norwescy.
Mogli.
Na innych kontynentach grają w żużla?
Tam się weźmy.
W Afryce?
W Australii grają żużla.
A w Afryce?
W Afryce nie znają motorów, to nie.
A czy to jest tak, że w innych kontynentach na przykład, bo tutaj w jedną stronę skręcają, nie? To na przykład na innym kontynencie w drugą stronę, czy nie?
Na południowym w drugą, bo to jest inna, tak.
A, no tak, bo to są te równoleżniki i te południki.
Tam jest odwrotnie.
A ty na przykład jesteś zwolennikiem tego, że jakbyś zrobił taki przekop, ale nie mierzei, tylko przekop w głąb ziemi, to na przykład jakbyś miał magnes, kompas i on by wskazywał północ, jakbyś przekopał cały, to by on pokazał dokładnie odwrotnie?
No, widzisz. <laughs>
Będzie teraz Brazylia, mecz trzeciej ligi brazylijskiej.
Przepraszam, ale ja byłem kiedyś w Brazylii i naprawdę jest piękny kraj. Oni jedzą kawę praktycznie.
Jedzą?
Jedzą.
Dlaczego jedzą?
Bo tylko kawa tam rośnie.
Czy co, bierze żerenko i...
Kawę z luwaka? To się najlepsze są z luwaka?
Tak. Najlepsze są. Z odchodów.
Z odchodów.
Z odchodów, tak.
No to Adrian powinien lubić takie.
Co? Kawę z odchodów?
Kawa najdroższa, ona kosztuje straszne pieniądze.
A nie?
Kawę z gówna?
Tak.
No.
Nie, ja w ogóle kawy nie piję, to co mnie to obchodzi?
I teraz mecz trzeciej ligi miał być.
Czy to są poważne rozgrywki?
No w zasadzie tak.
Nagle pół godziny przed meczem przychodzi arbiter i mówi: panowie, ale tu nie ma żadnej linii. Próbowali ratować sytuację i namalować szybko, to im właśnie deszcz się trafił.
Ojej.
Co się trafił?
Deszcz. No właśnie.
Dążymy za wszelką cenę do rozegrania zawodów, no i
Nie może chyba się odbyć spotkanie, jak nie ma linii.
muszą być widoczne. Jak są niewidoczne, no to...
Jakaś jedna chociaż żeby była, nie?
No tak, no.
Czasem patrząc kurwa na mecze w Ekstraklasie nasze albo pierwszy, drugie, to też tam linii tak nie za bardzo widać. Patrzysz w telewizji, to nie widzisz w ogóle tych linii prawie.
Nie widzisz, bo jest inny kąt padania.
No. Ale to miejski stadion, to tam chłam, to.
Światło.
Które zawody wygrywają?
W Brazylii, jak jest 365 dni, to słońce świeci praktycznie 300 dni.
Ja nie lubię tak. Ja wolę ten żużel, o.
Drugi raz, jakbym się miał urodzić, ja nie wiem, czy ja nie byłbym Norwegiem.
To chciałbym być żużlowcem.
Autentycznie. Ja wierzę w reinkarnację i wydaje mi się, kiedyś była taka historia o takiej dziewczynce małej, która znała fakty z XVIII wieku, czyli tak jak gdyby ona chyba była wtedy.
No tak.
I pytali jej się, kto był twoim mężem, ona mówiła imiona swoich dzieci.
No to też było takie, że jakiś tam
I to się zgadzało, tak?
Tak.
chłopczyk gdzieś tam poznał mordercę swojego z zeszłego wcielenia, że tu zakopał zwłoki, tu, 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 tu i trafili gościa.
Wszystko wiedział. I trafili go.
No.
Druga kategoria, najlepszy pomysł.
A na lepszy patent, <laughs> ale to ci powiem jak tego, <laughs> kurwa.
Raków Częstochowa.
To
Ojej.
Ostatnio drużyna kobiet grała w barażach o awans do trzeciej ligi. Chyba jakoś tak, a tak wysoko.
wygrała, ale zarząd powiedział, że po co.
I w ramach nagrody rozwiązano im sekcję.
Rozwiązano sakcję.
Taki pomysł tam mieli. Brawo, zwłaszcza że to był ostatni mecz, bo już
Fajna nagroda, no, ekstra.
sekcja nam potrzebna nie jest.
Finansujcie Najmana dalej, tam w Częstochowie.
Nie wygrywać. Nie wygrywać, grać, ale tak byle jak, no.
Liga Hiszpańska, zespół o nazwie Leganes.
Leganes.
Leganes, znam.
Leganes spod Madrytu.
A
Teraz rozpoczęli akcję Sprzedajemy karnety. Jak przyciągnąć ludzi.
oni chyba coś tam
Się zastanawiali i wpadli na pomysł, że podzielili murawę na 10 tysięcy fragmentów i każdy, kto kupuje karnet, wybiera sobie jakiś tam fragment z tych 10 tysięcy.
trawę podzielili na stadionie, tak? No. Kawałeczków takich.
I jeżeli w trakcie sezonu coś się w tym fragmencie boiska wydarzy, to karneciarz zdobywa jakieś nagrody. Ktoś strzeli gola z twojego kwadraciku, to dostajesz karnet na jeszcze następny sezon.
Albo czerwoną kartkę.
Ale to jakoś...
Jak przeciwnik dostanie na przykład żółtą kartkę w tym kwadraciku, no to dostajesz tam na przykład koszulkę z podpisami zawodników.
Super to jest. Ale zobaczcie, jaka technologia. Kiedyś, za naszych czasów, co by zrobili? Nożem by pokroili, każdy by dostał kawałek trawy. I ty na przykład mógłbyś trafić trawę ze zwierzęciem. I ochrona środowiska, haps! I podatki od razu.
Zadał pytanie, czy może sobie na przykład altankę na swoim fragmencie postawić.
O.
No jak mojego, no to są.
Albo na przykład mrowisko, żeby tam, no kopczyk taki tak zwany.
Kopczyk, kopczyk, kopczyk mrowiska.
Jest ten mrówkojad, ale nie ten z ogonem taki, co ma taki długi język, tylko taki mrówkojad owad.
Kanapki z mrówką.
I on robi takie dołeczki w piasku, jak się rzucało tam mrówkę, to zjadał tą mrówkę. Ja to widziałem.
I to ja wracam, ja czasem mam taką akcję, jak idę na cmentarz do taty, to wracam sobie taką ulicą, nie? Między blokami Hej, i często widzę takiego chłopczyka, nie wiem, no 12-13 lat.
Ale ten sam zawsze?
Ten sam zawsze chłopczyk, nie? Grzebie, bo tam sobie domy jednorodzinne, nie? I sobie dziury w murach i tak dalej. Tam sobie, wiesz, jakieś tam mrówki w tych dziurkach, czy tamtego. I on zawsze chodzi, ma tą pensetkę, ma taką, kurwa, dłubie w tych kurwa zakamarkach. Te mrówki wyciąga, czy tam, kurwa, grzebie w tym jakiś pierdolnięty.
Mhm. Ty pożycz tej pensetki, bo akurat muszę spod paznokci wyjąć coś.
Kupę. <laughs>
<laughs>
Stal Ostrów też miała niezły pomysł. Nie mogli się zdecydować, bo zajęli trzecie miejsce w lidze w kosza. Mieli się zdecydować, czy startują w eliminacjach do Ligi Mistrzów chyba, czy do jakichś innych pucharów. I tak się zastanawiali, że nie wyrobili się z terminem chyba. I nie wystąpią. Nie wystąpią w europejskich pucharach, bo się nie wyrobili ze zgłoszeniem.
No to wystąpią za rok.
To papierologia to nas kiedyś wykończy.
No i co, no i dobra, no to sobie odpoczną, za rok se zagrają, no. Ostrovia, Ostrovia.
Ostrów Mazowiecka.
I Ostrowin, tam to się zawsze działo.
Tak.
A co się działo?
Się żygało.
<laughs> Produkcja odchodziła niezła.
A co tam robią?
No kurczę, no w Ostrowinie najlepsze wina polskie były.
A.
Wszystkie jabole praktycznie były tworzone w Ostrowinie.
A właśnie, a u mnie w sklepie na przykład nie ma. Ja mam oszołoma na osiedlu, ale nie, w ogóle nie ma, ale nie ma nawet win żadnych z Polski.
No bo Ostrowina już chyba nie ma, ale lata temu to chyba tamte jabole głównie powstawały.
Są tam te z Gruzji jakieś tam, te Chile jakieś takie tamtego.
No nie wierzę, że jaboli żeście nie pili.
Dzisiaj nie. Ja piłem antałek, napój winopodobny.
Takie, no podobno, no nie w kartonie, masz taki w kształcie beczułki masz ten.
W kartonie.
I to kosztuje 8 zł, bo była podwyżka już.
8 zł za beczkę?
No, za beczkę taką chyba 0,9 litra to ma.
Tam jest małym druczkiem napisane: wypij, tu masz tyle kalorii, że nie będziesz musiał jeść. I ludzie to piją.
Nie, no jest generał napis. To jest chyba zapach truskawkowy, malinowy.
Dobra, panowie, wybieramy. Najlepszy pomysł?
Grajmy ze swoimi. Promujmy polski sport. Polską koszykówkę. To nie jedźmy w Europę. O, ja jestem za tym.
Ja nie wiem, ja byłem na jednym meczu koszykówki, to mało nie usnąłem.
To ja też nie wiem, <laughs> wygrywasz.
Wczoraj na żużlu byliśmy. Kurwa, pierwszy raz byłem na żużlu.
No ale pierwszy raz? Ale czułeś ten...
Pierwszy raz byłem na żużlu, na żywo.
Mało się nie zesrał od szczęścia.
Ale metanol czułeś? Nie etanol, tylko metanol?
No.
Czekaj, ty się musisz teraz przesiąść.
Teraz, Adrian, teraz ty się przesiądź.
Wiesz.
Mnie tutaj nie było. Ty siedziałeś dwie tury. Przecież to zagrzane miejsce jest. Siedział dwie tury tu przecież.
Tak.
To jest nagrane.
Nagrałem dwa wyścigi żużlowe, już miałem, kurwa, na monitorze miałem żużel.
A podobno tak mówią, że żużel właśnie na żywo lepszy jak w telewizji.
Zajebiste, tylko trafiliśmy akurat na wyścig, wiesz, młodzieżowców.
Juniorów jakichś tam nikogo nie było, żadnej publiczności.
Bez startu.
Poszedłbyś na przykład na mecz piłkarski, jak publiczności nie ma licznej.
W życiu.
No.
Kurwa, chodzę na tą głupią B-klasę, gdzie tam kurwa tylko świnia z mamutem, kurwa, jakiś najebany kurwa chlor śpi w krzakach i ten, i publiczności byś to chcieli, mało, mało.
Trzecia kategoria, najlepszy sukces, największy sukces.
Polski trener wygrał Ligę Gwinejską.
O, tak.
Zdobył mistrza Gwinei.
Kasimir Jagiełło.
Jak się zespół nazywa?
Już ci mówię, już ci mówię.
Nie wiem, taki siwy facet.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Na jaką literę tylko mi powiedz?
Z?
Na H.
Hafia.
O!
<laughs> Zobacz, jak zgadłem, kurwa, bo mi ten do ucha powiedział sufler, bo mamy suflera w programie. W Belgii jest znany jako Kasimir Jagiełło, a w Polsce po prostu Kazimierz Jagiełło. To jest dokładnie 11. linia po Jagielle.
Wracamy do Polski. Teraz będzie nominacja z Polski.
5 razy praprawnuk. Praprawnuk.
Teraz będzie sukces Polski, zespół LZS. Kurna, no zapomniałem znowu, jak on się nazywa.
Kozia dupka.
Barycz, nie. <laughs> Barycz Janków Przygodzki.
Bardzo dobra drużyna.
Byłem tam.
Barycz Janków Przygodzki grał o utrzymanie w lidze okręgowej.
A ja nie.
To było na Pomorzu.
I bardzo ciężki mecz mieli chłopaki, bo grali przeciwko wiceliderowi. Musieli go wygrać. No i przegrali. 0-3.
No to trudno.
Ale się okazało właśnie, że jeden z zawodników rywala
Miał...
Był nie
nie ma dowodu ze sobą.
Myślałem, że powiesz, że zagrał w za małych spodenkach. No.
No walkover. Ale on powiedział, zaraz, zaraz, przecież ja tu zaraz obok mieszkam. No i skoczył po ten dowód. Po 16 minutach co się okazało?
że to trzeba 15.
Że regulamin uwzględnia spóźnienie 15-minutowe. Temu spóźnieniu, mimo że przegrał 0-3, utrzymał się w lidze okręgowej.
Co można powiedzieć? Wyznaczamy realny czas na dostarczenie piłki, medyka, dokumentu i tak dalej.
Grabarza, prosektorium, karetki.
Tak. Jeżeli powiemy 20 minut, a on przyjechał w 21, ja gdybym prowadził te zawody, powiedziałbym, starał się, zrobił to, przyniósł, sprawdziłem, odnotowałbym to. Być może ten, kto był na tym meczu, był może jeszcze mało doświadczonym albo takim nieżyciowym arbitrem, ale co jest ważne, jeżeli gracie w lidze, która jest oficjalną ligą
Chujem był. Znaczy, jakąś zawodową, powiedzmy.
PZPN-u, musicie mieć na meczu ze sobą dokument tożsamości.
Noście akt chrztu ze sobą. M mój chrzest, PL, o.
Jessica Ziółek skończyła pisać książkę. Kto skończył pisać książkę?
Kto?
Jessica
Ale jego pytał.
Jaką książkę?
Simpson. Jessica Simpson.
Jaką książkę? Prezes skończy pisać książkę?
Jessica Simpson.
I kto to jest?
To jest taka piosenkarka.
I co ona robi?
Nie no, Jessica Ziółek.
Nie znam człowieka.
No jak można nie znać Jessica
Ja
Ona kiedyś
Ziółek?
znam teraz panią Natalię Janoszek. Mam jej plakat nawet, no.
I o czym napisała książkę Jessica?
O gotowaniu kartofli na przykład.
Była czy jest waktem?
była.
Kto to jest w ogóle?
Ona była kiedyś blisko z Arkadiuszem Milikiem. Razem oglądali mecze w telewizji.
Kurwa.
Ale wy macie tożsamość zrypaną. Co mnie obchodzi jakaś Jessica ktoś?
Wszystkich obchodzi. Książkę napisała, wyjdzie we wrześniu.
No a o czym?
No o waksach.
Napisałeś
Cała prawda o kobietach piłkarzy.
w życiu książkę? No, napisz.
Nie, ale przeczytałem pewnie więcej od niej.
A w miękkiej okładzie, czy w...
No ale co mnie obchodzą książki o jakichś waginach? Nie, nie, dobra, no niech se pisze, dobra, no
No nie wiem, no przeczytamy i
Ale
dobra.
zobaczymy, no.
kupiłbyś, przeczytałbyś.
Nie, nie kupiłbym, kurna, nie kupiłbym, bo
To będziesz okładki nie widział, już książkę oceniał.
Tak.
mam papier toaletowy w domu, nie muszę jakiegoś gówna jeszcze kupować.
Nie oceniaj ludzi po ubiorze.
Ja nawet nie wiem, jak ona wygląda, to co mnie to obchodzi.
Po okładce.
Ale my tu o sukcesach mieliśmy mówić, panowie.
O takich rzeczach się nie mówi. Ja to no, wziął kobieta 1500 zł zapłacił za tego.
Wybieramy największy sukces.
No co to, chwalisz się, żalisz się? Kurwa, no to co?
Przepłacił.
To się wyremontuje, no.
Największy <laughs> sukces to...
Poczekaj.
Aj, zróbmy.
Czy ja mogę?
Moim zdaniem książka Jessiki Ziółek będzie największym sukcesem.
Promujmy
Ale to jej pseudonim jakiś jest artystyczny Jessica Ziółek?
Ale Jessica przez S czy przez K?
Ziółeks?
Przez J ta Jessica chyba też.
A. Ja jestem zdania, że jeżeli Jessica Ziółek będzie chciała napisać drugą książkę, to ja kupię drugą, ale tej pierwszej na razie nie kupię, dobra?
Tom drugi dzieła wybrane?
Może tak być?
Dobra, koniec panowie. Wymyślcie teraz jakieś fikuśne zakończenie.
Hasło?
No. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to proszony jest o pisanie w komentarzu.
Ja mam hasło! Mam hasło! Mam hasło!
No, dawaj, dawaj.
<laughs> Mam hasło! Młodzi startowcy! <laughs>
O co chodzi?
Ale to jest taki żart, który zrozumie Adrian i ewentualnie ja.
No i młodzi startowcy. No to zrozumiem młodzi startowcy, nie?
Adrian.
Ale czy musi ktoś więcej rozumieć?
W sumie nie.
W sumie, młodzi startowcy, no.
Młodzi startowcy! No.
Dziękujemy za uwagę.
Z Panem Bogiem i do zobaczyska.
Ahoj.
Czuwaj.